Twój pies rzuca się na jedzenie, jakby nie jadł od tygodnia? Szybkie i łapczywe jedzenie to częsty problem, z którym zmaga się wielu opiekunów psów. Nawet zupełnie nieświadomie. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się to tylko zabawną cechą, w rzeczywistości może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Nazywam się Marek Busza, jestem dietetykiem zwierzęcym i właścicielem firmy PetsLover. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, dlaczego Twój pies tak się zachowuje i jak możesz mu pomóc, aby jedzenie stało się spokojniejszym i bezpieczniejszym rytuałem. Przyczyny łapczywego jedzenia. Łapczywe jedzenie u psów to problem, z którym zmaga się wielu opiekunów. Pies, który połyka karmę w zawrotnym tempie, może wydawać się po prostu wyjątkowo głodny, ale przyczyny tego zachowania są znacznie bardziej złożone. Zrozumienie, dlaczego Twój pies je łapczywie, jest kluczem do poprawy jego zdrowia i samopoczucia. Wiele psów ma wrodzony instynkt przetrwania, który wykształcił się przez wieki ewolucji. W naturze dzikie psy i ich przodkowie musiały szybko zjadać to, co udało im się upolować, aby uniknąć utraty posiłku na rzecz innych drapieżników. Choć twój pies nie musi walczyć o jedzenie, instynkt ten może nadal w nim tkwić, prowadząc do łapczywego jedzenia. Jeśli w twoim domu mieszka więcej niż jeden pies, może występować rywalizacja o jedzenie. Nawet jeśli psy mają oddzielne miski, niektóre z nich mogą wyczuć presję, by jeść szybko, aby zapewnić sobie pełny posiłek przed ewentualnym konkurentem. Niektóre psy jedzą łapczywie, ponieważ są po prostu bardzo głodne. Może to być wynikiem niedostatecznej ilości jedzenia, zbyt rzadkich posiłków lub problemów zdrowotnych, które wpływają na metabolizm i uczucie sytości. Warto skonsultować się z lekarzem weterynarii, aby wykluczyć problemy zdrowotne, które mogą powodować nadmierny apetyt. Dobrym rozwiązaniem będzie tutaj wykonanie badań krwi. Psy, które doświadczyły w przeszłości głodu lub były karmione nieregularnie, mogą wykształcić nawyk łapczywego jedzenia. Z lękiem przed brakiem jedzenia pies może rzucać się na każdy posiłek, nie wiedząc, kiedy pojawi się kolejna okazja do jedzenia. U takich psów niestety też często pojawia się problem zjadania niejadalnych rzeczy. Dlatego warto wiedzieć, jak rozpoznać i co robić w przypadku zatrucia. Tutaj zostawiam Ci link do filmu o zatruciach. Łapczywe jedzenie może być również objawem problemów behawioralnych, takich jak lęk, stres czy nuda. Psy, które nie mają odpowiedniej stymulacji umysłowej i fizycznej, mogą zrekompensować sobie te braki, jedząc szybko i łapczywie. Jeśli karma, którą podajesz swojemu psu, jest niskiej jakości i nie dostarcza mu wszystkich niezbędnych składników odżywczych, może to prowadzić do chronicznego uczucia głodu. Pies będzie wówczas jeść szybciej, próbując zaspokoić swoje potrzeby energetyczne. Bekanie psa po jedzeniu. Czy to normalne?
Odbijanie po jedzeniu u psa to zjawisko, które może wzbudzać zaskoczenie, a nawet niepokój u opiekunów. Choć u ludzi beknięcie po posiłku jest zwykle akceptowalnym przejawem procesów trawiennych, w przypadku psów takie zachowanie może rodzić pytania. Czy to normalne, że pies beka po jedzeniu? Co to oznacza i czy powinniśmy się tym martwić? Beknięcie u psa po jedzeniu jest zazwyczaj normalnym zjawiskiem i nie powinno być powodem do niepokoju, o ile nie występuje nadmiernie często lub nie towarzyszą mu inne objawy, takie jak wymioty, biegunka czy dyskomfort. Jest to po prostu sposób, w jaki organizm psa pozbywa się nadmiaru powietrza zgromadzonego podczas jedzenia. Choć pojedyncze beknięcia po posiłku są zwykle nieszkodliwe, częste lub bardzo intensywne bekanie może wskazywać na problem. Może to być znak, że pies je zbyt łapczywie, co z kolei może prowadzić do poważniejszych problemów takich jak wzdęcia, refluks czy nawet torsja żołądka, czyli skręt żołądka, co jest stanem zagrażającym życiu psa. Jak spowolnić jedzenie psa? Poznaj skuteczne rozwiązania. Łapczywe jedzenie to problem, z którym boryka się wielu opiekunów psów. Gdy pies pochłania posiłek w zawrotnym tempie, nie tylko może się zadławić, ale także naraża się na poważniejsze problemy zdrowotne, takie jak wzdęcia, wymioty czy nawet torsja żołądka. Jak zapobiec łapczywemu jedzeniu przez twojego psa? Jednym z najpopularniejszych rozwiązań są miski spowalniające, które zostały zaprojektowane w taki sposób, aby utrudniać psu szybkie jedzenie. Miski te mają wnętrze z różnymi przeszkodami, takimi jak wypustki, labirynty czy rowki, które zmuszają psa do większego wysiłku podczas jedzenia. W rezultacie pies musi jeść wolniej, co pozwala na lepsze trawienie i zmniejsza ryzyko połknięcia powietrza. Takie rozwiązanie jest również bardzo korzystne pod kątem behawioralnym dla psa. Zamiast podawać psu jeden duży posiłek, spróbuj podzielić go na kilka mniejszych, podawanych w ciągu dnia. Dzięki temu pies nie będzie odczuwał tak silnego głodu i nie będzie rzucał się na jedzenie z taką łapczywością. Regularne, mniejsze posiłki mogą również pomóc w utrzymaniu stabilnego poziomu energii i lepszego samopoczucia psa. Zabawki do karmienia, takie jak kule czy kongi, to świetny sposób na spowolnienie jedzenia i jednocześnie zapewnienie psu dodatkowej stymulacji umysłowej. Zasada działania jest prosta. Umieszczasz w zabawce karmę, a pies musi samodzielnie wypracować sposób na jej wydobycie. Taki proces nie tylko spowalnia jedzenie, ale także angażuje psa, co pomaga w zapobieganiu nudzie i problemom behawioralnym. Jeśli nie masz pod ręką specjalnej miski czy zabawki, możesz spróbować rozłożyć karmę na większej powierzchni, np. na macie, tacy lub nawet na podłodze. Pies będzie musiał szukać pojedynczych kawałków karmy, co naturalnie spowolni tempo jedzenia. Możesz także zastosować maty węchowe, które wymagają od psa nieco więcej pracy, by znaleźć karmę ukrytą między frędzlami. Jeśli twój pies je szybko z powodu stresu lub rywalizacji z innymi zwierzętami, spróbuj karmić go w spokojnym, odosobnionym miejscu. Eliminacja potencjalnych czynników stresowych może pomóc psu zrelaksować się i jeść w bardziej kontrolowany sposób. Warto też wiedzieć, kiedy coś dolega psu. Dlatego tutaj odsyłam Cię do filmu Oznaki bólu u psa, poznaj pozycje bólowe swojego pupila.
Z mojej strony to wszystko na dziś. Dziękuję Ci za oglądanie. Zostaw like, subskrypcję albo komentarz, bo to dla mnie znak, że treści, które tworzę, są dla Ciebie ciekawe i przydatne. Do zobaczenia za tydzień w środę.